Co ja tu robię w ogóle? Dlaczego ja w ogóle z tobą rozmawiam?
Możesz się uspokoić?
Jak mogę się uspokoić? Dziewczyny mi zabrałeś.
Naprawdę? Myślałem, że mamy już to za sobą.
I zrobiłeś jej dziecko.
Daj Kostkowi mieć tatę. Widziałaś go?
Kogo? Bramkarskie?
No.
Wymyśliła to sobie. Nie wiem, może z mężem jej się nie układa.
Put off the world for one more day.
Jakbym miał takie, jak byłem mały, pewnie mniej rzutów karnych bym wpuścił.
Forget it's all in disarray. Ignore the
Jesteście tacy do siebie podobni.
They're not for
Będziesz tu tak stała, czy co?
Let the truth become untrue.
To się wymknęło spod kontroli.
No to know
Marysia! Marysia! Co ty? Odwiedzić stare śmieci przyszłaś?
Warto być przyzwoitym.
when love is like insane
A co, nie można nic zrobić bezinteresownie?
Nie, można.
compared to you.
Tylko po co?
We're all okay, but the truth is far
Co mu mówiłaś o ojcu dziecka?
away.
Komu?
Lekarzowi.
Nie wiem, dlaczego ty się tym tak przejmujesz?
All the ways we fool ourselves.
Z wiekiem, wiesz, zaczyna się w końcu rozumieć, o co chodzi w miłości.
Of something else.
Gotowa?
Let it fall.
Że to jest jakieś postanowienie.
'Cause what is old is new.
Dzięki, że jesteś.
Że się będzie z tą osobą pomimo trudności, jakie napotykamy na drodze.